Rozwalimy ich, wygramy my, miski!
Jest gwizdek, atakujecie od razu tamtą bramkę, rzucacie się do gardeł, macie strzelić bramkę.
Tak?
Okay? Nie pozwolić, nie pozwolić stracić. Atakować i tam na nich, na maksa dziewczyny. Okej.
Okej. Tak jest, trenerze.
Uwaga, panowie!
Uwaga!
Panie! Brawo! Brawo!
Świetnie, oczywiście wygrałyśmy, bo jesteśmy najlepsze.
Yy, nie dziwię się chłopakom, że tutaj mieli problemy troszeczkę z przyjęciem, z kopnięciem piłki do przodu, bo chyba każdy by miał. Yy, jeżeli chodzi o mecz, wszystkie jesteście przygotowani pod względem fizycznym niesamowicie. Piłkarsko kilka dziewczyn wpadło mi w oko, także tu z prezesem będę rozmawiał o transferze waszym. Najważniejszą sprawą w tym wszystkim jest, że dziewczyny wygrałyście pięć jeden, jak się nie mylę. Brawo, brawo. Brawo, brawo. No i chciałbym wam życzyć, chciałbym wam życzyć i chciałbym wam, chciałbym wam wszystkim życzyć yy, jak najlepszego miejsca w, w sobotnich wyborach Miss Polski. Także wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Dzięki bardzo.